Najbardziej lubiany się czułem wtedy, kiedy miałem najbardziej w to wyjebane. Bo zawsze, kiedy miałem w to wyjebane, czy ktoś mnie polubi, czy nie, to mówiłem to, co chciałem powiedzieć. Bo kiedy mówiłem to, co chciałem rzeczywiście powiedzieć, po pierwsze byłem sobą, byłem szczery, pokazywałem, że mam pewność siebie do tego, żeby no, powiedzieć to, co chcę powiedzieć. No i w sumie to też było świeże, co nie? Bo jak każda osoba ci pierdoli w kółko to, co ty chcesz usłyszeć, a nie mówi tego, co ona chce rzeczywiście powiedzieć, to rzeczywiście może trochę wkurwiać. I niedawno miałem taką sytuację, a mianowicie byłem na siłowni i widziałem, jak jakiś małolacik ćwiczy, nie? Znaczy małolacik, no z dwa lata młodszy ode mnie był. E, no i se napierdalał bicepsa. No i był trochę chudy, nie? I mi przypominał mnie, bo też byłem kiedyś chudy, jak zaczynano się, no w sumie normalne, nie? I stwierdziłem, że chuj, podejdę do niego, spytam się, może mu dam jakąś radę. No i zdjąłem mu słuchawki, bo jakąś muzyczkę se słuchał. No ja się go pytam, jak się czuję? No i mi powiedział, że czuję się chujowo. Ja mówię tak, co? Byłem pod ogromnym wrażeniem tego, że on jest kurwa szczery rzeczywiście. Dawno nie słyszałem od nikogo, że czuje się chujowo, bo, a rzeczywiście osoby, które tak wyglądały, mówiły, że jest zajebiście. Ten akt szczerości od tego ziomka, ja pierdolę, to było coś niesamowitego. I mój szacunek do niego od razu skoczył, bo przynajmniej się tego nie bał. Powiedział jak jest i chuj. Druga sprawa jest taka, że ludzie mnie lubią, bo lubię samego siebie, wręcz siebie kurwa kocham. Przez to, że siebie bardzo kocham, jest ciężej mnie urazić. Bo wyobraź sobie, że, znaczy no ja miałem takie sytuacje czasami, nie? Że y, czułem się chujowo, czułem się, że jestem niedowartościowany i tak dalej i kiedyś jak poszedłem sobie zajarać do szatni po lekcji, to kolega mi powiedział, że kurwą jestem. Ja akurat czułem się w chuj niepewnie wtedy, nie? Ja się wtedy spiąłem, poczułem się smutny i się obraziłem i nie chciało mi się gadać z kolegami, więc to od razu sprowokowało ich do tego, żeby robić to częściej, no i no to nie, nie było coś, co stałem się bardziej lubiany, co nie? Ale w momencie, kiedy kocham siebie, to ciężej mnie urazić i takie słowa typu ty kurwo, w ogóle jakiekolwiek słowa, mam je w dupie. I w sumie zajebiście, przez to ludzie mnie lubią, bo się nie obrażam jak jakaś cipa. Wyobraź sobie osobę, do której boisz się powiedzieć cokolwiek tak naprawdę, bo chuj wie, czy ona się nie obrazi. Chuj wie, czy się nie popłacze, chuj wie, czy smutno jej się nie zrobi, chuj wie, czy się nie powiesi jutro. No ja pierdolę, no. Przecież to jest jakaś patologia. I teraz się możesz pewnie zapytać, dlaczego siebie lubię, dlaczego siebie kocham. No i nie powiem tu ci nic innego niż zwykły guru, bo taka jest prawda, no ciężko zapierdalałem. Zapierda... Poczekaj. Stary, z całym szacunkiem, ale zobacz na tego bicepsa. Ja bym miał z niego nie być zadowolony? Wiesz, ile ja kurwa zacierpiałem na siłowni, żeby mieć takiego bicepsa? Ja pierdolę. Przez to, że włożyłem tyle wysiłku w swój rozwój, żeby moje życie było lepsze, siebie kurwa kocham. Po prostu siebie kocham przez to. U mnie to właśnie była głównie siłka, teraz jest YouTube, bo to jest jakby moja praca, nie lubię też pomagać ludziom, dlatego nagrywam ten film dla ciebie. Też wychodzenie z kom- ze strefy komfortu, tą miłość do, do mnie. Ja zbudowałem tą miłość do siebie przez wychodzenie ze strefy komfortu, czyli tak naprawdę robienie coś po raz pierwszy. Wyjściem ze strefy komfortu u mnie było to na przykład, że zrobiłem jajecznicę sobie po raz pierwszy raz w życiu. Mimo tego, że ta jajecznica była chujowa pierwszy raz, to i tak przynajmniej to zrobiłem. Ją ojebałem i byłem z siebie zadowolony. Ale też pokonywanie strachu buduje tą miłość. Jak widziałem jakąś dziewczynę ładną na siłowni, się bałem do niej podbić i do niej podbiłem, to kurwa, nawet jak mi się nie udało i wyszedłem na idiotę, to przynajmniej pokonałem ten strach i czułem się zajebiście po tym. Dlatego tak naprawdę, żeby siebie lubić, to trzeba trochę pokonać samego siebie. Trzeba trochę wysiłku w to włożyć. Bo nic nie jest za darmo. Jakby miłość do siebie była darmowa i była łatwa, to by każdy ją miał. Z tego względu, że to jest dosyć cenne i zajebiście się żyje, jeśli się kocha samego siebie, to rzeczywiście to ma jakąś wartość, co nie? A jeśli to ma wartość, to musi być trochę cięższe zdobycie tego właśnie. No ale czasami też tak jest, że znajomość technik pomaga w tym, żeby inni ludzie cię lubili i ogólnie, żeby się lepiej poruszać wśród innych ludzi. Na przykład ja mam taką sytuację czasami, że jak jadę z mamą do szkoły, to mnie opierdala, że jestem nieukiem i tak dalej. Ja bym mógł się ogólnie kłócić z nią i mówić, że nie no, ja to jestem zajebisty, i się bronić i mówić to, co ja chcę powiedzieć. Tyle, że to nie ma za bardzo sensu, bo to się ciągle powtarza i no po prostu to jest bez sensu, bez sensu się wkurwiać. Dlatego taką jedną techniką jest po prostu zrozumienie drugiego człowieka i przyjęcie jego perspektywy. Jego, no mojej mamy, jej. I przyjęcie perspektywy mojej mamy, jakbym, jak wie, kiedy już wiem o tym, o tej technice, działa tak, że jakbym był na jej miejscu, to też bym się na siebie w sumie wkurwiał, bo dla niej oceny w szkole znaczyły dużo i teraz też znaczą, dlatego się tak na mnie wkurwia. To jest jakby jej sposób na to, żeby mnie zmotywować do nauki. Na tym to polega. Te wszystkie techniki, jak radzić sobie z ludźmi, jak sprawić, żeby życie z ludźmi było lepsze, chyba jest w tej książce, Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi Dale'a Carnegie'ego. Chyba najlepsza książka, jak funkcjonować, jak działają ludzie. No właśnie, jak działają ludzie. Uświadomienie sobie, jak działają, to jest kurwa potęga w chuj. To by było wszystko na dzisiaj. Ja ci dziękuję. Pamiętaj, że bez implementacji nie ma satysfakcji. Jelo, papa, trzymaj się. Elo.